Rozpłodów, tutaj od jednego z kolegów spod Tarnowa. I tutaj mamy samiczkę, jest to oryginalny gołąb od kolegi Grzankowskiego z Prangę pięćset dwadzieścia, to jest po, to jest, rozumiesz, po córce Łukasz? Po, czy po Imre, tak?
Imbret.
To znaczy, to jest najprościej powiedzieć po, po dzieciach pięćset dwadzieścia z Prangę. I to jest numer gołębia pięćdziesiąt sześć dwadzieścia siedem. Gołąbek pochodzi, oryginalny gołąb od Jarka Grzankowskiego, dwudziesty drugi rok. Widzą koledzy, młody gołąbek. No ale tutaj kolega teraz inne gołębie zakupuje, tutaj się już nimi zabawił. Potrzeba innego towaru, tak Łukasz? Tak. No. To jest samiczka ta białolotka, czy samczyk? Samiczka, tak? Tutaj mamy bardzo dobrą samiczkę. Myślę, że wartościowy gołąb, super gołąb. I gołąb jest dwudziesty pierwszy rok, dwadzieścia pięć pięćdziesiąt dziewięć. Gołąb pochodzi od kolegi Roberta Flagi, który wygrał W G, jakie to było?
Giewont.
W G Giewont, tak? I to w którym roku wygrał te W G Giewont?
Dwa lata temu chyba.
Dwa lata temu. Także to jest gołąbek z linii gołębi, które wygrały W G Giewont u Bocheńczaka od kolegi Roberta Flagi. To jest samiczka czy samczyk?
Samiczka.
Samiczka, ale gołąb jest, można powiedzieć, bardzo dobry. Uważam, że z tego gołębia na pewno się pociągnie dobry materiał do lotów. No, gołąb jest bardzo, bardzo ładny. Tu jest rodowód. Gołąb pochodzi z drapy, z Flicera i córka Pokerface'a z góry, a z dołu tutaj mamy Pierzchała Schneider, bazowa samica tutaj u Schneidera i u Pierzchały. Teraz te gołąbki super leciały, także myślę, że gołąb bardzo dobry. Z góry Flicer, córka Pokerface'a od drapy, a po tutaj po oryginalnym drapie, a z dołu mamy od Pierzchały z bazowej pary, inbred bazowa para. Także gołąb też myślę, że wartościowy, wartościowy materiał, bardzo ładna samiczka. E, tutaj mamy gołąbka o numerze D V pięćset dziewięćdziesiąt jeden z dwudziestego czwartego roku. To też młody gołąbek jest. To jest samica. I gołąb pochodzi od wojaczek Witek z gołębi tutaj Kitla, bez Kitel. No to super gołąb bez Kitel, najlepszy gołąb Belgii. Gołębie Dirk van der Bulk. I tutaj mamy z gołąbków też gołębie z Bezkitla. Także to można powiedzieć inbred na Bezkitla. Gołąb wojaczek Witek Piegąs. Dobra, samica według rodowodu, no jako gołąb to bardzo ładny. Ładne oko. Przepiękny gołąb też.
I tutaj mamy kolejnego ciemnego gołąbka. Numer gołębia to jest dziewięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dziewięć. Z gołębi Kubicki Dariusz, gołębie linia Vercammena, Kubicki Dariusz, drugi w Polsce, piąty w Polsce na gołębie młode. Tutaj czoło lutuje z, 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 a to jest Kubicki Dariusz, to jest właśnie, który ma tego Wizara, który ma gołębie Vercammeny, to jest linia gołębi z gołębi Vandenabeele i Mustang.
Mustang.
Także tutaj czysty, można powiedzieć, też Vercammen siedemdziesiąt pięć procent. Tu mamy rodowód z, właśnie z Mustanga, Mustang i tutaj z góry Gino Klikę z Vandenabeele. Także można powiedzieć siedemdziesiąt pięć procent Mustanga, Vercammena inbred na Gino Klikę z właśnie z gołębi tutaj z Gabi Vandenabeele, Gino Klikę z, z Blauwe Prince'a. Także też to jest samica czy samiec?
Samczyk.
Samczyk. Także można śmiało z tą samiczką sparować, bo to jest ta D V-ka, można zrobić sobie fajną parę gołębi ciemnych. Tutaj mamy Mustanga, tutaj mamy z Beskitla, najlepszego gołębia Belgii, także parka by była bardzo ładna. I tu jest kolejny gołąb od Pierzchały, numer gołębia sto sześć siedemdziesiąt trzy z dziewiętnastego roku od Piotra Pierzchały. Tutaj kolega zostawił trochę pieniędzy, Łukasz, u niego. I tutaj mamy z bazowej pary, tutaj samiec Schneider, z dołu mamy Vandenabeele, Nublixena i Beverdam, też z Rudiego, z Vandenabeele. Jest to samczyk. dziewiętnasty rok Pierzchały. Tutaj nieraz koledzy zapytują o te ptaki. Taki ładny gołąbek, mazany, niebieski, także materiał bardzo ładny do rozpłodu. I tu jest kolejny Pierzchała, numer gołębia sto siedem osiemdziesiąt pięć z dziewiętnastego roku. To wszystkie brałeś w dziewiętnastym roku te Pierzchały. To jest samiczka, tak? Zapewne.
Zaczynałem wtedy od niego brać.
Aha, zaczynali brać od niego. I tutaj mamy z gołąbków Vandebulka ze strony matki, z Kitla i z góry mamy tutaj z gołębi Osyra Schneider. Bardzo dobre też gołąbki, które latały czoło pierwszy, trzeci gołąb, córka Garbus od Schneidera. Tutaj mamy rodowód.
Także tu jak ktoś z młodych hodowców chce sobie założyć gołębie, czy tam, nie wiem, wymienić rozpłód, to myślę, że warto, bo tutaj Pierzchała czołowa też postać, czołowy gracz tutaj na Śląsku, czołowo właśnie lata z Morelem. Tak, on tam z Morelem dość, dość mocno rywalizował, nie? Także, także gołąbki no bardzo ładne, efektowne. I tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to Marcin Sobczak. Gołąb o numerze czterdzieści zero trzy. Jest to samiczka. Także tutaj widzą koledzy, jest taka przekrój, można powiedzieć, najlepszych tutaj hodowców Polski z bardzo dobrych hodowli, także myślę, że no, materiał też jest bardzo fajny. Super ptaki. I gołąb tutaj pochodzi z gołębi z Vandenabele Turbo Kim od właśnie i Jaworski Michalak Turbo Kim, i tutaj mamy z Krzysztofa Kusia z bardzo dobrej gołębi, co gołąbek był piąte miejsce w Polsce w kategorii C. Także tutaj Porsche od właśnie Marcina Sobczaka, także bardzo też dobry gołąb. Tu jest rodowód. Także mamy przekrój kilku hodowców z bardzo dobrymi gołębiami. Gołębie, które się przewijają tutaj w elicie sportu gołębiarskiego, także myślę, że no, materiał jest bardzo dobry. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego, wszystkiego dobrego.